I dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Dzisiaj karmię Yang Yanga. Dzisiaj niedziela, moi drodzy, więc czas na karmienie Yang Yanga w weekend. Ja to robię rano, a później mam bardzo zajęty dzień, bo muszę pomalować trochę domu, elewacji z zewnątrz, kontynuuję. Wczoraj widzieliście, jak zrobiłem tam ostatnie szpachlowanie na filmie. A jeśli nie widzieliście, to zapraszam na poprzedni odcinek. A dzisiaj muszę skończyć malować elewację tam, gdzie jest filar, w miejscu parkingowym. Planuję skończyć malowanie, żebym tam miał już gotowe miejsce parkingowe i żebym nie musiał już tam wracać do tego miejsca, więc planuję tam pomalować ściany. Raz, dwa, trzy. Mam tam trzy ściany do pomalowania. Tam w tej wnęce, gdzie samochód stoi. Więc jak skończę Yang Yanga karmić śniadaniem, to idę pomalować. Myślę, że z 2-3 godzinki mi to zajmie do obiadu. Później obiad. A później po południu muszę jeszcze dosprawdzać matury międzynarodowe, bo jeszcze mi przysłano więcej arkuszy, żebym tam dopoprawiał. Więc jeszcze, jeszcze, jeszcze końca nie ma. Słuchajcie, myślałem, że już będzie koniec. Ale tak, jak się jest bardzo popularnym i dobrze sprawdzającym egzaminatorem i jak się robi dobrą robotę, to masz zawsze robotę, więc tak to wygląda. Więc polecam specjalizować się w bardzo wąskich dziedzinach, czy to nauki, czy to jakiegokolwiek innego zajęcia. Dobrzy specjaliści zawsze mają robotę. Kawkę sobie popijam. Yang Yanga tutaj karmię, więc taki jest plan na dzisiaj, na niedzielę. A generalnie w tym odcinku chciałem opowiedzieć tak bardziej o Chinach. Myślę, że ciekawostki dotyczące Chin i życia w Chinach zawsze są popularne w internecie. Jeszcze rozważając to, że bardzo mało jest vlogów o Chinach, które przedstawiają ten kraj w sposób, powiedzmy, obiektywny, a nie stereotypowy, albo które tam wymyślają jakieś niestworzone tematy na temat Chin, które powiedzmy <laughs> mijają się z prawdą, a które są tam nawymyślane w mediach, albo ludzie robią rzeczy tylko, żeby się klikały i żeby mieli więcej wyświetleń. A jak już wiecie z dużej ilości poprzednich filmów, nasz vlog, tutaj my nie robimy nic dla pieniędzy, my nie robimy nic dla sławy ani dla popularności. Szczerze mówiąc, im jestem mniej popularny w życiu, tym lepiej dla mnie, bo mam więcej czasu. A tak się składa, że mam generalnie bardzo mało czasu, bo robię tyle rzeczy, bo każdy coś chce. I ten, no tutaj ostatnio na przykład, jeszcze zanim Wam opowiem o Chinach trochę więcej i o tym, o czym jest dzisiejszy odcinek, że Chiny tutaj, Chińczycy uwielbiają robić rzeczy razem, wszyscy ze sobą, grupowo i źle się czują indywidualnie, jakby nie potrafią egzystować indywidualnie jako jednostka. To jeszcze Wam powiem o tym, że tutaj planuję sobie wczesną emeryturę, już skończyć pracę, kontrakt się kończy w obecnej pracy na cały etat, który mam tutaj na południu Chin i myślę, o to już tam nie będę musiał na cały etat pracować i taki jest plan nadal, żeby zrezygnować z pełnoetatowej pracy i po prostu robić sobie tutaj własne rzeczy i tak bardziej dorywczo. Ostatnio przedwczoraj chyba z Anglii, z takiej agencji popularnej rekrutującej łowców głów, nauczycieli dla międzynarodowych szkół. Tutaj na całym świecie. Ostatnio mi tam pisał znajomy, mówi, że o kurczę, nie szukasz czasem pracy, bo mamy <laughs> tutaj, nie szukasz czasem pracy na sierpień albo wrzesień. No bo tutaj mamy kilka szkół, które tam <laughs> poszukują doświadczonych nauczycieli i twój tam i generalnie twój profil i twoje CV tam im pasuje i są bardzo zainteresowani, więc mam nadzieję jednak, <laughs> że nie znajdę pracy na cały etat od sierpnia, ale widzicie, że tutaj muszę się bardzo starać, żeby nie znaleźć pracy. Ostatnio też z Polski miałem jedną ofertę pracy z międzynarodowej szkoły, ale nie chciałbym jakby publicznie o tym więcej opowiadać. W każdym razie no nawet z Polski tutaj oferty spływają, więc taka sytuacja, no ale tak jak mówię, na razie plan jest taki, żeby sobie tutaj odpocząć i Po tylu latach tutaj szaleńczej pracy w Chinach. No, więc tak. Więc na razie nawet jak tam <laughs> chowam się w piwnicy, w domowym biurze, żeby mnie nikt nie znalazł, to i tak ludzie mnie znajdują. Może muszę maila odłączyć albo telefon odłączyć, więc tak. Dobra. Dzisiaj opowiem wam o tym, że CHIŃCZYCY uwielbiają robić wszystko razem. Generalnie Chiny to jest taki zamknięty ekosystem, zamknięty kraj szczelnie, z granicami i 1 400 000 000 ludzi jest jakby zamknięte wewnątrz tego systemu. Tak jakby w akwarium wszyscy byli zamknięci. I jest tutaj bardzo tłoczno w Chinach, szczególnie w dużych miastach. Bardzo głośno i jeden wielki chaos. I każda osoba tutaj w Chinach jest jakby częścią większej całości, więc jakby ten cały system to jest kompletność kraju. Tak jakbyście na puzzle zobaczyli, że cały obrazek gotowych, ułożonych puzli to powiedzmy są Chiny, a każda jedna osoba to jest jakby indywidualny element układanki. I ten element, jak widzicie w puzzlach, jeden element się łączy z innymi elementami. Nie może jakby w izolacji występować. I tak samo jest w Chinach. Tak samo jest w Chinach, że każda osoba jest powiedzmy połączona z innymi osobami. Kiedyś mówiłem w jednym z filmów, że w Chinach jedna osoba nigdy nie posiada wszystkiego, ale każdy posiada po trochę. Więc jedna osoba ma trochę czegoś, co potrzebują inni i musi się łączyć z innymi osobami i musi działać jakby w takim ekosystemie bo inaczej jakby nie ma prawa inwestować i egzystować i nie da rady egzystować w społeczeństwie. Chińczycy zawsze jak wyjeżdżają za granicę, to zawsze, zawsze w grupach praktycznie, nie ma czegoś takiego jak, praktycznie nie ma czegoś takiego, no oczywiście są jakieś tam powiedzmy ekstremalne przypadki, że jacyś tam ci młodzi ludzie sobie wyjeżdżają samodzielnie z plecakiem podróżować po Europie. Nie, Chińczycy działają inaczej. W Chinach to jest grupa ludzi, duża grupa ludzi, najczęściej albo rodzina, albo znajomi, albo koledzy ze szkoły. Wszyscy jadą razem i jadą jako grupa, więc <laughs> na przykład podróżowanie grupowe w Chinach jest mega popularne. Nigdy nie podróżujesz sam, zawsze podróżujesz z kimś jako grupa. A Chińczycy też bardzo źle się czują indywidualnie jako jednostka, na przykład w ciszy, gdyby mieli coś zrobić. Gdyby na przykład mieli jakieś zadanie do wykonania i mieli je zrobić w ciszy samemu, to ciężko się odnajdują w takich sytuacjach. Oni wolą bardziej pracować i mieć rezultat jako wspólna praca grupowa. Na przykład ciekawe jest to, że po zakończeniu na przykład budowy autostrady albo jakiegoś tam mostu w Chinach, albo skończenia tam powiedzmy osiedla albo budynku, wszyscy sobie, cała grupa sobie razem robi zdjęcie i ogłaszają to, i ogłaszają to jako tam grupowy sukces. Nie powiedzmy sukces jednego inżyniera, który tam, czy dyrektora projektu, który tam zaplanował most i udało się go wybudować z pomocą tam pracowników, tylko po prostu wszyscy pracownicy i inżynierowie i wszyscy ludzie związani z danym projektem robią sobie razem zdjęcie grupowe, no i to jest oczywiście sukces danej grupy. Kolejny punkt w Chinach, jak też do grupy się nie asymilujesz się z grupą, jakby nie chcesz przynależeć do grupy, to od razu jesteś odsuwany. Ludzie będą mówić, że się niekomfortowo z tobą czują pracować i tak dalej, bla, bla, bla. Więc jakby nie ma indywidualności, także to jest powiedzmy coś zupełnie odwrotnie niż chyba tego, jak w Polsce działa, że gdzie stawia się, czy w Stanach, gdzie tam stawia się na indywidualność. Oczywiście Polska cały czas jest jakby stara się być kopią amerykańskiego systemu i robić wszystko to, jak jest w Stanach, i przenosi się amerykański system do Polski już od kilku dziesięcioleci.
No więc tak. Mhm. No a w Chinach jest inaczej. Wszystko nie stawia się na indywidualny rozwój jednostki, tylko na jakby grupowe osiągnięcia, więc ludzie też tak działają. Kolejny tutaj, o, Xinpei ostatnio była z An An tutaj u sąsiadki nowo poznanej, naprzeciwko co mieszka, po lewej stronie, no i tam sąsiadka mówi, że o, ona tutaj kupiła dom na tym osiedlu i tam kupili razem ze znajomymi i tam z członkami rodziny i tam generalnie nie ona sama tutaj przyjechała kupić dom dla siebie, tylko powiedzmy to było jakby przyjaciele tam się skrzyknęli razem, czy znajomi i członkowie rodziny, no i tam 5 osób, 5 rodzin jakby przyjechało i każda rodzina kupiła jakby dom dla siebie i tam mieszkają powiedzmy koło siebie albo bardzo blisko. A popularne jest też kupowanie mieszkań właśnie przez członków rodziny w taki sposób, że jedna siostra mieszka na tam 5. piętrze, a druga siostra mieszka na 15. piętrze w tym samym wieżowcu, w tym samym budynku. Na przykład my mamy taką sytuację, że tam mama Xinpei, czyli moja teściowa, mieszka tam w tym samym wieżowcu ze swoją siostrą, więc jedna ma mieszkanie tam na jednym piętrze, druga ma mieszkanie na innym piętrze. Też nasza sąsiadka mieszkania w Zhanjiang, które tam mamy, jedna siostra mieszka tam u nas na piętrze po sąsiedzku, ale ma też drugą siostrę, która mieszka tam chyba 2 piętra niżej, dokładnie w takim samym mieszkaniu, o takim samym rozkładzie i kupiły w tym samym czasie te mieszkanie. Mhm. Więc tak to działa. Chińczycy jakby nie robią rzeczy w pojedynkę. No i często jest też to związane z tym, że jak jedna osoba coś zrobi, to od razu coś jej się uda zrobić, to jakby nie zatrzymuje dla siebie, na przykład jakby założyła firmę i tam ta firma zarabia. I coś jej się tam udało, jakiś na przykład projekt stworzyć, czy produkt, no i ten produkt jest tam sukcesem, no to ona jakby nie zatrzymuje całej wiedzy dla siebie i tam ochrania tą firmę, żeby nikt inny nie zrobił nic podobnego, tylko ona po prostu dzieli się tą wiedzą ze wszystkimi i inne osoby jakby robią dokładnie to samo, tylko że na przykład w innej lokalizacji, w innej dzielnicy, czy w innym mieście, czy powiedzmy w innej prowincji. Więc także kopiuj wklej rozwiązania, które działa i które tam przez kogoś zostało zrobione i wdrożone, więc zupełnie inaczej niż na zachodzie.
Dudu? Dudu? Mhm. Kolejny przykład w Chinach, na przykład jak rząd wprowadza jakieś rozwiązania, to nie tak, żeby korzyści z tego odnosiła jakaś bardzo wąska grupa ludzi, tylko wdrażane są rozwiązania tak, żeby jak najwięcej ludzi odnosiło z tego korzyści. I jakby, żeby nie tak jak w Stanach, żeby kilka osób się bogaciło i żeby tam kilka osób w społeczeństwie tylko korzystało z tego i te rozwarstwienia społeczne narastały. Tylko w Chinach jest tak, żeby cały kraj jakby szedł do przodu i z tego korzystał. Na przykład dofinansowanie do wymiany starych produktów elektrycznych na nowe produkty elektryczne. Generalnie wprowadzono to w całym kraju i żeby mogły po prostu setki milionów ludzi z tego skorzystać, typu tam wymieniasz lodówkę na starą lodówkę, no to możesz dostać dofinansowanie, ale i to działa w całym kraju i tam po prostu miliony z tego korzystają, więc jakby pracuje się nad rozwiązaniami, wdraża się rozwiązania, które wszystkim przynoszą korzyści, niż tylko tam określonej małej grupie, jednej osobie czy dwóch osób. Juju, Yang Yang dzisiaj jest bardzo, bardzo aktywny. Mhm. Czekajcie, zwiększę sobie klimę, bo upał jak cholera. Więc tak to wygląda w Chinach. My tak trochę działamy, nasza rodzina jest taka trochę pomiędzy, nie ani typowo chińska, ani typowo zachodnia, my tak jesteśmy powiedzmy po środku. Ani nie robimy rzeczy tak jak w Chinach, tutaj ludzie robią stadnie, bo tutaj cenimy prywatność i cenimy tutaj swój czas i tak dalej. Ale z drugiej strony też nie działamy tak kompletnie jak na zachodzie.
Więc bardziej działamy tak sytuacyjnie, nie tyle po środku, bardziej sytuacyjnie, więc jeśli na przykład większą korzyść jesteśmy w stanie odnieść robiąc coś stadnie, no to zrobimy coś stadnie, tak jak w Chinach, a jak na przykład możemy odnieść korzyść robiąc coś indywidualnie, no to zrobimy coś indywidualnie, więc jakby <laughs> powiedzmy, korzystamy z dobrodziejstw obydwu systemów. No ale żeby korzystać z dobrodziejstw obydwu systemów, no to musisz znać obydwa systemy i musisz wiedzieć, jak rzeczy działają w dwóch systemach. A jak na przykład mieszkasz tylko w jednym państwie przez całe życie, no to znasz tylko jeden system i nie wiesz, jak działa inny system, więc tutaj właśnie ważne jest, żeby znać sytuację międzynarodową i wiedzieć, jak tutaj różne państwa czy różne kultury działają, bo wtedy możecie korzystać nie tylko na przykład z polskiego systemu, tylko możecie korzystać z systemów innych państw. Jak wiecie, jak to działa, jak macie wiedzę, doświadczenie i tak dalej. Dużo? No więc to tyle na dzisiaj, moi drodzy. W przyszłym tygodniu odpada mi 20% zajęć, bo tam jeden rocznik kończy zajęcia, więc będę miał mniej klas. Później za 2 tygodnie odpada mi kolejny rocznik, więc będę miał jeszcze mniej klas. No i później pod koniec czerwca też mi odpada jeden i na samym końcu w lipcu, tam chyba przez tydzień czy przez dwa, ostatnie jeszcze 2 tygodnie zostanę tam tylko z jedną grupą, tam będę miał chyba, nie wiem, 4 zajęcia tygodniowo, 4 klasy tygodniowo przez 2 tygodnie, więc już końcówka na sam koniec pracy. No i oficjalnie pracę kończę tutaj tą, którą mam w Międzynarodowej Szkole w Chinach 12 chyba, czy 13, czy 14, <clears throat> w drugi weekend lipca.
W drugi weekend lipca już kończę wszystko, więc będzie wolność, moi drodzy. No, myślałem, że teraz jeszcze wczoraj i dzisiaj i jutro rano, bo nie muszę jutro rano jechać do pracy, tylko jadę na 12. Myślałem, że tu w ten weekend tutaj ostro powalczę z malowaniem domu i coś podgonię na początku. No ale widzicie, że matury mi się jeszcze trafiły do sprawdzania. Więc <laughs> jeszcze muszę tam dosprawdzać. Bardzo dużo w tym roku, generalnie coraz więcej. Już jestem egzaminatorem matury prawie 10 lat z przedmiotu zarządzanie biznesem, głównie poziomu rozszerzonego w języku angielskim, ale tyle pracy, kiedy w tej sesji tutaj majowej to jeszcze nie miałem. Bardzo dużo pracy. No ale tak, widzicie, młodzi ludzie, z młodymi ludźmi jest tak, że nic nie potrafią robić. Coraz mniej potrafią robić, generalnie patrząc na tam obecnych dwudziestolatków, to jak ci ludzie będą nas mieli utrzymywać na starość albo nas leczyć na starość, to aż nam współczuję. Także widzicie, jak, a nie mówiąc już o tym, żeby tam wykształcić pracownika i żeby zdobył doświadczenie przez tam, tak jak ja na przykład przez 20 lat, bo tam ludzie sobie generalnie albo leżą płasko i nie chcą pracować, albo zmieniają pracę co 6 miesięcy, no, albo generalnie mają niskie umiejętności, wiedzę i doświadczenie, więc nie spodziewałbym się cudów. Ostatnio widziałem nawet artykuł w telewizji, nie w telewizji, artykuł w gazecie czytałem, że o, młodzi ludzie to tam, no już nawet na uniwersytety im się nie chce, na studia im się nie chce iść i prawdopodobnie tam studia nie będą wyznacznikiem sukcesu, tylko tam nie wiem, co ci ludzie będą mieli robić, już nie pamiętam z tego artykułu. W każdym razie tak próbują się, powiedzmy, wymigać, próbują się wymigać nie tylko od pracy fizycznej, ale też od pracy umysłowej, więc nie wiem, co ci ludzie będą robić. Może będą zarządzać sztuczną inteligencją tylko. Miejmy nadzieję, że ta sztuczna inteligencja nie będzie zarządzać nimi, jak stanie się mądrzejsza, więc niestety przyszłość dla nas nie wygląda zbyt dobrze. 40 lat, 38-latków, więc no niestety nie mam dużych nadziei związanych z młodymi ludźmi.
No ale tak. Starsze pokolenie chce wykiwać młodsze pokolenie i chce, żeby młodsi pracowali na starszych. Także moje pokolenie jest, powiedzmy, tak w potrzasku trochę. Pracuje na starszych, którzy tam którzy chcą nami zarządzać, a młodsze pokolenie nie chce dla nas i na nas pracować, <laughs> więc generalnie aż współczuję mojemu pokoleniu. Starsze pokolenie chce nas wykorzystać i młodsze pokolenie też nas chce wykorzystać, więc niedobrze to wygląda. Dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście o tym, jak w Chinach ludzie robią razem rzeczy. Patrzcie, jak mnie opaliło wczoraj. Aż jestem brązowy cały. I w tym słońcu. Yang Yang też. O, Yang Yang się nie opalał. Yang Yang był w domu. Aha, we're making video together. Yang Yang dzisiaj je. Je bardzo odważnie. Yang Yang bardzo, bardzo się stara i bardzo dobrze je. I'm always saying good words about you. No zawsze tutaj o Yang Yangu mówimy dobre rzeczy. Yang Yang taki większy dzisiaj się zrobił. Patrzcie, jaki duży już jest. A wczoraj generalnie miał łaskotki. Łaskotałem go w stopy i <laughs> łaskotałem go w stopy wczoraj i bardzo się śmiał i bardzo mu się podobało, więc no, więc Yang Yang ma czucie w nogach i jak się go dotyka, to bardzo, bardzo czuje wszystko, więc trzeba go dotykać więcej. Dobra, także pozdro, cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, hej. Wyłączam się.